Z duszą na ramieniu wyjeżdżali do Szczecina futsaliści Gwiazdy. Rudzianie w tym sezonie na wyjeździe wygrali tylko raz, a tym razem przyszło im się mierzyć z Pogonią, która w tym sezonie we własnej hali nie zwykła przegrywać. Mecz rozpoczął się fantastycznie dla gospodarzy. Już w 30 sekundzie objęli prowadzenie po strzale Daniela Maćkiewicza. Rudzianie jednak się nie załamali takim obrotem sprawy, tylko realizowali swoje założenia taktyczne. W piątej minucie wyrównał Michał Słonina. Pomimo kolejnych okazji z obu stron dopiero w samej końcówce pierwszej połowy kibice zobaczyli następnego gola. Ponownie na listę strzelców wpisał się Michał Słonina i Gwiazda po 20 minutach prowadziła 2-1. Rudzianie fantastycznie zakończyli pierwszą połowę i idealnie rozpoczęli drugą. Na 3-1 podwyższył Paweł Marten. Szczecinianie błyskawicznie odpowiedzieli. Michał Kubik kilkanaście sekund później zmniejszył prowadzenie Gwiazdy. Pogoń do końca meczu atakowała. Z czasem na parkiecie pojawił się lotny bramkarz, ale i to nie pomogło gospodarzom. Szczecinianie przegrali, tracą coraz większy dystans do czołowej trójki. Gwiazda natomiast wygrała drugi mecz na wyjeździe i dzięki temu zwycięstwu nadal może realnie myśleć o czołowej ósemce.